Wołyń bez mitów trzy. Świadkowie, działacze, historycy, publicyści. Trzecia część kultowej książki odkłamującej historię i przywracającej pamięć ofiarom. Dostępna na capital book kropka p l.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak zwykle we wtorek zapraszam Państwa na kolejny odcinek mojego nowego cyklu Wojna z Panem Bogiem. Dzisiaj wojnę, odcinek Wojna z Panem Bogiem rozpoczynamy od Polski, od Krakowa i niestety od Jasnej Góry, bo właśnie na Jasną Górę ma się udać pierwsza, yy, w cudzysłowiu, pielgrzymka, bo przecież jako katolikowi nie może mi to słowo przejść w tym kontekście bez cudzysłowia, rainbowiastych, queerów, transów i tak dalej na Jasną Górę z inicjatywy krakowskiego Tygodnika Powszechnego. Zaczęło się od tego, że Tygodnik Powszechny postanowił podzielić się z nami odkryciem na miarę, na miarę yy, no, odkrycia Ameryki i opublikował artykuł pod tytułem Bóg jest niebinarny. Artykuł, yy, artykuł yy, stanowiący wywiad nie z niejaką Kaliną Wojciechowską, prawda? I tutaj, i tutaj, proszę Państwa, mamy, cóż takiego wynika z tego, z tego wywiadu. Otóż, yy, otóż określenie queer nie musi być związane ściśle z ideologią gender czy L G B T, bo opisuje rzeczywistość dynamiczną i przekraczającą normy. W tym znaczeniu Bóg jest queerowy, bo jest transgresywny, prawda? <clears throat> No, jaki efekt wywołuje u czytelników taki wywiad w Tygodniku Powszechnym, bo no to możecie sobie Państwo sami wyciągnąć wnioski. Natomiast wszystkie i tytuł tego wywiadu, i jego, i jego yy, no, treść to po prostu krzyczą jedno, że Boga można odczytać przez pryzmat współczesnych ideologii płciowości, można go włączyć w samo serce ideologii L G B T. No i któż taki jest autorytetem dla Kaliny Wojciechowskiej? Jest nią upadły jezuita Robert Szoregossa, który stał się ideologiem rainbowiastym i mówi on tak. Sam Jezus po zmartwychwstaniu był właśnie odzwierciedleniem tak pojmowanej queerowości, zacierającej granice między cielesnością a bezcielesnością, śmiercią i, ży- śmiercią i życiem.
I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj te dwie panie, które postanowiły wystawić świadectwo swojemu negatywne, swojemu rozumowi, czerpią z, z języka kompletnie fałszywej ideologii związanej z wulgarnymi i niemoralnymi praktykami, nierzadko głęboko szkodliwej dla dzieci i młodzieży. To się po prostu nazywa perwersja, to się nazywa bluźnierstwo, to się nazywa profanacja, ale na tym Tygodnik Powszechny nie kończy. No właśnie Tygodnik, bo ten artykuł, który, <clears throat> który stanowił ten wywiad, z którego mieliśmy się dowiedzieć, że Bóg jest niebinarny i queerowy, dał początek akcji, którą teraz robi Tygodnik Powszechny, czyli zorganizowania na Jasnej Górze pielgrzymki, tu właśnie stawiam w cudzysłów, bo to jest przecież profanacja pielgrzymki i bluźnierstwo jedno wielkie, złożonej z przedstawicieli osób transów, prawda, queerów, genderów i rozmaitych innych. Oni mają udać się na Jasną Górę. I teraz dlaczego akurat na Jasną Górę, prawda? Otóż ja widzę tutaj, tutaj dwie przyczyny. Pierwszy to jest taki, że Jasna Góra to jest centrum modlitewne Polski, główne sanktuarium w Polsce, które od setek lat jest związane z historią Polski, z historią Kościoła. Tam przecież miliony nawróceń. Nie da się napisać historii Polski bez Jasnej Góry, miejsce święte dla Polaków, które w czasach największych trudności naszej ojczyzny zawsze było, no zawsze dawało nam jakieś pokrzepienie, prawda, i tak dalej, więc stąd Jasna Góra. I teraz środowiska rainbowiaste zachęcone przez Tygodnik Powszechny będą próbowały, przepraszam za wyrażenie, obsrać nasze, nasze sanktuarium, bo nic, bo inaczej tego nie można powiedzieć. Drugi powód, moim zdaniem, wybrania Jasnej Góry jest taki, że Jasna Góra leży w Częstochowie. Częstochowa jest siedzibą metropolii częstochowskiej, którą kieruje arcybiskup Depo. I arcybiskup Depo ma potężny problem z mafią lawendową u siebie w kurii i mam podstawy, żeby twierdzić, że robi wszystko, co może, żeby zatuszować działania tej mafii lawendowej, jaka jest w częstochowskiej kurii. Skąd ten pomysł w ogóle organizacji tak, tak potwornego bluźnierstwa? Otóż to jest, yy, redaktorzy Tygodnika Powszechnego postanowili pójść za przykładem z Rzymu. W Rzymie mieliśmy ostatnio, ja mówiłem o tym i tutaj w odcinkach o wojnie z Panem Bogiem i mówiłem o tym w swoim przeglądzie tygodnia. W Rzymie mieliśmy ostatnio szokującą rzecz, jakiej nie było jeszcze w historii chrześcijaństwa, bo mieliśmy do czynienia z marszem środowisk rainbowiastych na Rzym, na Watykan i czymś, co oni nazwali, znowu muszę tu postawić cudzysłów, pielgrzymką. I co więcej, nawet wyszedł do nich jeden z biskupów włoskich, który, który miał odprawić dla nich mszę. Coś szokującego zupełnie, przecież tego nie było w historii chrześcijaństwa, naprawdę. Dwa tysiące lat chrześcijaństwa Zna rozmaite bluźnierstwa i rozmaite profanacje, na przykład Marsz Masonów w roku bodaj dwudziestym chyba dziewiątym w Rzymie. Święty Maksymilian Maria Kolbe był wtedy w Rzymie i to opisywał ze zgrozą, ale co, czegoś takiego nie ma, żeby, proszę Państwa, jedno pismo, które samo siebie nazywa pismem katolickim, no chociaż, chociaż Tygodnik Powszechny ma tyle wspólnego z katolicyzmem, co, prawda, ja z maoizmem, robi akcję pod tytułem Tęczowa pielgrzymka na Jasną Górę i zachęca ludzi, którzy są jawno grzesznikami, prawda, bluźniercami, którzy, których głównym celem jest tak naprawdę zniszczenie Kościoła, naszej tradycji, naszej religii, do pójścia do głównego sanktuarium w Polsce i zorganizowania tam czegoś, co oni bluźnierczo nazywają pielgrzymką. Przepraszam, gdzie jest episkopat polski? Gdzie jest kuria krakowska? Przecież tych ludzi należy natychmiast objąć, natychmiast ekskomuniką, potępić ich zachowania i wezwać do ich, do modlitwy za nich oczywiście, do pokuty i nawrócenia. Przecież może teraz dojść do sytuacji takiej, w której główne centrum modlitewne, religijne Polski, czyli Jasna Góra, zostanie sprofanowane jak nigdy wcześniej. To naprawdę, to przecież, <clears throat> to przecież najazd szwedzki, ataki różne, które były wojskowe na Jasną Górę, to są niczym w porównaniu z tym, z tym świętokradztwem, które teraz nas czeka. <clears throat> Szokująca zupełnie sprawa. No ja nie spodziewałem się naprawdę, że jako dziennikarz będę musiał o czymś takim mówić. No oczywiście bluźnierstwa Tygodnika Powszechnego, twierdzenie, że Bóg jest niebinarny i queerowy, no to same w sobie zasługują na jak najgorsze potępienie, na ekskomunikę i na wydanie jakiegoś stanowiska przez episkopat. To co, co ten episkopat robi, proszę Państwa? To episkopat polski nie wie, co się dzieje w Tygodniku Powszechnym? No przecież do jasnej cholery, no tak nie może być. Szok zupełnie. Kolejne złe wiadomości. No powiem coś, czego katolik nie powinien mówić, no ale w tej sytuacji nie można powiedzieć nic innego. Papież Leon czternasty zwariował. I mówię to z wielkim szokiem, z wielkim niedowierzaniem. Otóż Leona czternastego zapytano o skandal w Chicago, gdzie jego dobry znajomy jeszcze z czasów przedpapieskich, kardynał Cupich, wpadł na pomysł, że nagrodzi senatora Dicka Durbina, zaangażowanego w poparcie dla aborcji i w poparcie dla różnych inicjatyw legislacyjnych, które rozszerzają prawa do aborcji. No i jeden z dziennikarzy zapytał o to papieża Leona czternastego, jak on to komentuje. I papież Leon czternasty odpowiada tak, bardzo głośna wypowiedź teraz cytowana w mediach, zwłaszcza katolickich w, ca- w całym świecie. Papież Leon czternasty mówi tak: prolifer to nie ten, kto wprawdzie jest przeciwko mordowaniu nienarodzonych, ale zarazem popiera karę główną Albo niehumanitarną politykę migracyjną w Stanach Zjednoczonych. Czy Ojcu Świętemu Leonowi czternastemu coś odbiło? Jak może bagatelizować i zrównywać, zrównywać yy, aborcję z, ze sprzeciwem w stosunku do migracji? No naprawdę jest to coś zupełnie szokującego. Ja się nie spodziewałem, że takie słowa padną z ust papieża, no bo na przykład jeśli byśmy porównali, co w tej sprawie mówił Benedykt szesnasty, który dla mnie jest absolutnym autorytetem w kwestiach teologicznych, przecież był prefektem Kongregacji Nauki i Wiary. Benedykt szesnasty mówi tak. Kościół od początku odrzucał zabijanie nienarodzonych, ale karę główną oceniał rozmaicie, zależnie od okoliczności i sytuacji. No tak, oczywiście, że tak, bo Kościół mówił tak w katechizmie Kościoła katolickiego, że kara śmierci jest dopuszczalna w przypadku zbrodni o największym ciężarze gatunkowym, ale sprzeciwiał się wykonywaniu wyroków śmierci ze względów politycznych, prawda? Czyli kara śmierci dla najbardziej zwyrodniałych bandytów tak, kara śmierci dla przeciwników reżimu czy dla jakichś tam więźniów politycznych nie. Takie było stanowisko Kościoła, zupełnie zresztą logiczne, o którym mówi Benedykt szesnasty. No i porównajcie sobie to Państwo z wypowiedzią Leona czternastego. No coś zupełnie szokującego. Coś zupełnie, coś zupełnie szokującego. Zresztą no, szokującego dla tych, którzy nie wiedzą, nie znają biografii Leona czternastego, rozmaitych jego dziwacznych wypowiedzi, bo w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, dwa lata przed wyborem na stolicę Piotrową, kiedy Leon czternasty, ówczesny Leon czternasty nie był jeszcze, nie był jeszcze papieżem, odbierał wtedy doktorat honoris causa na uniwersytecie w Chiclayo w Peru i tam, prawda, mówił tak: skupmy się na imigracji, nie mówmy o mordowaniu nienarodzonych. No nie dosłownie, ale taki był, taki był, taki był sens tego. No, szokująca zupełnie sprawa. Nie spodziewałem się, że po tych wszystkich woltach, jakich papież Franciszek dokonywał w czasie swojego, swojego pontyfikatu, będzie jeszcze następny papież, który w taki sposób będzie podchodził do doktryny. No, muszę przyznać, że wiele rzeczy się spodziewałem, że w życiu jeszcze zobaczę, ale, ale papież, który mówi w taki sposób, w tak oczywistych sprawach, no to mnie, proszę Państwa, szokuje.
Książki Leszka Szymowskiego dostępne na capital book kropka p l.
A teraz przenieśmy się, proszę Państwa, do Kanady.
To w Kanadzie właśnie zapadł szokujący zupełnie wyrok na skalę historyczną, czegoś takiego jeszcze nie było, wydany przez niezawisły Sąd Najwyższy kanadyjskiej prowincji Quebec, to znaczy nie niezawisły Sąd Najwyższy całej Kanady, tylko niezawisły Sąd Najwyższy prowincji Quebec. To jest taki niezawisły Sąd Najwyższy, nad którym jest jeszcze jeden niezawisły Sąd Najwyższy, tym razem już dla całego, dla całego państwa kanadyjskiego. Otóż tenże niezawisły Sąd Najwyższy prowincji Quebec uznał, że rodziny wielorodzicielskie, tak się to nazywa, czyli takie, w których jest więcej niż dwoje rodziców, nie mogą być dyskryminowane przez prawo i też muszą mieć prawo do adopcji dzieci. Prawda? I tutaj niezawisły sędzia pisze w wyroku tak. Ograniczanie prawnego powiązania dziecka do jednego lub dwóch rodziców jest niekonstytucyjne. I o co tutaj, proszę Państwa, chodzi? Bo ja się wgłębiłem w tą sprawę, bo nie ukrywam, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Otóż, otóż w, w Quebecu istnieje taka organizacja, nazywa się Quebec Youth Protection Services. To jest rządowa agencja, która się ma zajmować ochroną i bezpieczeństwem dzieci, dzieci i młodzieży, czyli najmłodszych. I w jej kompetencje wchodzi między innymi decydowanie o adopcji, jeżeli, jeżeli są dzieci, które mają być adoptowane, no, albo na przykład, bo rodzice zginęli w wypadku, albo coś tam jeszcze innego, albo nie daj Panie Boże, odebrane rodzicom, to ona, cały ten, ta organizacja cały ten proces, prawda, przeprowadza. No i teraz zgłosiło się do, po adopcję tej dziewczynki dwa lata temu dwóch homosiów, dwóch rainbowiastych, już nie chcę tutaj ze względu na czystość językową opowiadać o częściach rowerowych, no i w każdym razie yy, organizacja Quebec Youth Protection Services przyznała im prawo do adopcji dziewczynki. No tylko nie uwzględnili ci lewacy z kanadyjskiej instytucji takiego rozwoju rzeczywistości, że w międzyczasie ci dwaj rainbowiaści postanowili powiększyć rodzinę i z dwóch, z dwuosobowego związku zrobili trzyosobowy, bo doszlusował do nich jeszcze trzeci rainbowiasty. I w ten sposób doszło do sytuacji, że dziewczynka, która najpierw miała dwóch tatusiów, miała mieć teraz trzech tatusiów. I tu się aż no, cała sprawa zbulwersowała środowiska, zwłaszcza katolickie w Kanadzie, i organizacja Quebec Youth Protection Services, czyli ta rządowa, publiczna instytucja zajmująca się adopcjami, postanowiła zwrócić się do niezawisłego sądu z pytaniem, czy, czy jest to zgodne z prawem, żeby dziecko trzyletnie, mówimy o trzyletnim dziecku, było adoptowane przez, w cudzysłowie, małżeństwo, które się składa z trzech osób tej samej płci. I niezawisły sędzia, jak wspomniałem, doszedł do wniosku, że tak, bo inaczej byłaby to dyskryminacja. Ale co więcej, i to jest ciekawe, otóż niezawisły sędzia, ogłaszając wyrok, dał władzom prowincji Quebec dwanaście miesięcy na zmianę przepisów.
prawda? Doszedł do wniosku, że władze muszą zmienić przepisy w taki sposób, żeby już rodziny wielo, wielorodzicielskie, bo tak się to nazywa, miały prawo adopcji dzieci też, bo inaczej będzie to dyskryminacja, prawda? No, szokująca zupełnie sprawa. Otóż tym bardziej, że w wyniku tego procesu to ci trzej rainbowiaści mogą się starać zalegalizować swój, jak to napisał niezawisły sędzia, związek wielorodzicielski. No i to stworzy znowu problem, precedens na cały świat. Ja wiedziałem, że tak będzie, bo tak to właśnie jest, jak się lewakom daje palec, to chcą, ob-, to chcą yy, obciąć rękę, dlatego właśnie wszystkie te ich zapędy trzeba od razu przy pierwszej próbie ukrócić, powiedzieć nie, non possumus, nie podoba się wam, to się wyprowadzać do innego kraju, bo co, jaki to będzie miało skutek światowy? Otóż taki, że za przykładem Kanady pójdą kraje y, wszystkie postępowe na całym świecie i będą się właśnie, będą teraz musiały legalizować związki tak zwane wielorodzinne. Tak jak była dyskusja się przetaczała, czy prawda, dwóch rainbowiastych może sobie zalegalizować związek małżeński w Urzędzie Stanu Cywilnego. Pod wpływem lobbingu uznano, że można. Potem była wielka walka o adopcję dzieci. To teraz co? To teraz będzie kolejny punkt dalej i będą te tak zwane wiązki, związki wielorodzicielskie, czyli już małżeństwem nie jest dwóch, a trzech no, sodomitników, prawda, czy trzech rainbowiastych. Także, także i teraz, i teraz prawnicy, których cytowała, cytowała, cytują dziennikarze relacjonujący tą sprawę, mówią tak, że argumentem przemawiającym za dobrym, za legalizacją tego związku wielorodzicielskiego, czyli małżeństwa trzech gejów, będzie, proszę Państwa, dobro dziewczynki, która, i to jest cytat, i to jest coś fenomenalnego, która w oparciu o kanadyjskie prawo nie może zostać pozbawiona więzi z, z, z żadnym z rodziców. No, jak rodziców jest trzech, no to z żadnym nie będzie mogła zostać y, pozbawiona więzi. No jakie będą szkody psychiczne dla tego dziecka i niestety dla kolejnych dzieci adoptowanych przez y, jakieś tam trójkąty tęczowe, to nawet nie chcę sobie wyobrażać. Y, też w Kanadzie. Kanada staje się takim bastionem lewactwa, po prostu forpocztą wszystkich zboczeń, głupot, idiotyzmów i tak dalej. Stąd ja tutaj często mówię o tym, co się dzieje w Kanadzie. Czytelnicy piszą, piszcie Państwo oczywiście, żebyśmy jak najwięcej się o tym dowiadywali. Pani Bryony Dixon, matka jednego z uczniów szkoły w kanadyjskim okręgu Nanaimo Ladysmith, skrytykowała nauczyciela za promocję ideologii rainbowiastej. Kobieta publicznie wyraziła obawę, że nauczyciel nie będzie w szkole bezstronny i podczas zajęć może promować wśród dzieci postulaty rainbowiastych i trans-rainbowiastych. Wyrażone publicznie.
Na forum w mediach społecznościowych obawy matki tego ucznia, czyli pani Brian Dixon, wywołały reakcję lokalnego kuratorium oświaty. Otóż, proszę Państwa, jakaż to była, jakaż to była reakcja tego, tego kuratorium oświaty lokalnego, to zaraz Państwu opowiem, ale, ale czego dokładnie, to co takiego się stało, że pani Bryony Dixon postanowiła taki pogląd wypowiedzieć. Otóż, prawda, zauważyła, że tenże nauczyciel w szkole, której obowiązuje zasada świeckości państwa, chodzi po korytarzach w tęczowej koszulce i zamieszcza swoje zdjęcia jeszcze w, na portalach społecznościowych, prawda? No i upubliczniła to i postanowiła wysłać ostrzeżenie dla innych osób, dla innych rodziców w tej szkole przed metodami edukacyjnymi tego jegomościa, prawda? No i zwróciła uwagę, przyjrzała mu się bliżej, zwróciła uwagę, że ten, <clears throat> prawda, tęczowy jegomość zaprzecza istnieniu płci biologicznej, a także akceptuje ekstremistyczne, tu cytat, akceptuje ekstremistyczne i mizoginistyczne postulaty swojej świeckiej religii L G B T Q. No i, no i szkoła w ogóle się z tym nie zajęła. Natomiast co takiego doniosła na tą panią, panią Bryony Dixon do kuratorium oświaty, a kuratorium oświaty wydało formalną decyzję zakazującą pani Bryony Dixon wchodzenia na teren szkoły, prawda? I patrzcie Państwo, jak wygląda lewacka sprawiedliwość, że się rodzicowi zabrania wejść do szkoły, w której jest uczone jego dziecko. I teraz pani Bryony Dixon nie ustąpiła i opublikowała następujący, następujący post, prawda? Kto chce się założyć, że ten państwowy pseudopedagog przez cały rok będzie wypełniał głowy uczniów podziałowymi, radykalizującymi i pseudonaukowymi narracjami pełnymi pretensji, odmawiając dziewczętom prawa do bezpieczeństwa, prywatności, godności, sprawiedliwości w sporcie, a nawet języka opartego na ich płci z obawy przed surową zemstą. Aż mnie ciarki przechodzą na samą myśl, że te symbole propagandy są wpajane naszym dzieciom, prawda? I wyobraźcie sobie Państwo, że sprawa się nie zakończyła na poziomie kuratora, kuratorium oświaty, bo musiała w tej sprawie podjąć lokalna tam aż jakaś wysokiej rangą urzędniczka, urzędniczka Departamentu Oświaty Kolumbii Brytyjskiej, która mówi tak. Wpis matki dziecka jest sprzeczny z kodeksem praw człowieka Kolumbii Brytyjskiej i prawdopodobnie stanowi przejaw znęcania się i nękania. No jakżeż to się matka dziecka znęca tutaj nad rainbowiastym nauczycielem, nie życząc sobie tego, żeby uprawiał propagandę na szkodę jej dziecka. No i dalej mówi tutaj ta przemądrzała urzędniczka. Uważamy, że ten post może podżegać do przemocy wobec naszego pracownika, prawda?
Jaki był skutek? No, pani Brian Dixon wzięła i wypisała swoje dziecko ze szkoły, w której ten tęczuś ma być nauczycielem, i ogłosiła, że będzie go, yy, będzie go uczyć w systemie domowym, żeby uniknąć ideologicznych treści w publicznych szkołach w Kanadzie. No ta, ta sprawa pewnie jeszcze nieraz wróci, nieraz wróci na media, na, na czołówki mediów. Będę tą sprawę śledził, bo to jest rzecz zupełnie szokująca. Proszę Państwa, teraz Stany Zjednoczone. Diecezja Brooklynu pod przewodnictwem biskupa Roberta Brennana planuje ograniczyć odprawianie tradycyjnej mszy łacińskiej do dwóch parafii. <clears throat> Zaprosiła też Instytut Chrystusa Króla Najwyższego Kapłana do diecezji, aby przejął odprawianie mszy w jednej z parafii, prawda? I teraz, i teraz wiadomo to z katolickiego bloga Rorate Caeli, który właśnie y, pisze, że y, parafianie kaplicy Świętej Cecylii zostali poinformowani po, po niedzielnej mszy, że od dwunastego października nie będzie już odprawiana msza trydencka. Rzecznik diecezji Brooklyn poinformował, że msza nie została zniesiona, ale diecezja przenosi odprawianie mszy łacińskich do dwóch parafii na <clears throat> Brooklynie. Tylko w dwóch parafiach na całym Brooklynie, zamieszkanym przez miliony ludzi, będzie można odprawiać mszę łacińską, mszę trydencką. Jaki jest oficjalny powód? No, oficjalny powód jest taki, że msza tradycyjna w kościele Świętej Cecylii gromadziła średnio od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu osób i była odprawiana przez różnych księży na zmianę. Nie można tego kontynuować ze względu na liczbę dostępnych księży. Dlatego biskup Brennan zdecydował na ten, zdecydował się na ten model. Tu jeszcze, jeszcze jedna rzecz z Kanady. Zapomniałem przed chwilą powiedzieć, mówiąc o Kanadzie. Otóż kanadyjski Senat zdecydował, że nienarodzone dzieci zasługują na ochronę i przedstawił ustawę mającą na celu edukację obywateli w zakresie zespołu alkoholowego płodu. Prawda? O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że nagle deputowani do Kanady poczuli się jakiś zew taki, na pewno bez udziału lobbystów, yy, wprowadzenia ustawy mającej na celu ustanowienie ram prawnych dla zwalczania spektrum zaburzeń płodowych spowodowanych alkoholem. Yy, przy okazji no, przyznali, że nienarodzone dzieci zasługują na, na ochronę, no to jakiś postęp rzeczywiście jest. No i yy, piszą tutaj tak w tym projekcie ustawy. Krajowe ramy prawne muszą obejmować środki mające na celu zaspokojenie potrzeb w zakresie szkolenia, edukacji i doradztwa pracowników służby zdrowia i innych specjalistów w zakresie zapobiegania i diagnozowania spektrum zaburzeń płodowych spowodowanych alkoholem.
Et cetera, et cetera, et cetera. W związku z tym kobiety w ciąży są instruowane, aby nie piły alkoholu w czasie ciąży dla bezpieczeństwa dziecka. Inne postanowienia sugerowane przez ustawodawcę obejmują strategię zwiększania świadomości na temat ryzyka spożywania alkoholu w czasie ciąży i konsekwencji spektrum zaburzeń alkoholowych płodu. Prawda, co ciekawe, to tutaj Senat Kanady jakby nagle ni stąd, ni zowąd postanowił przyłączyć się do tego, co mówią, mówią obrońcy życia, proliferzy kanadyjscy. No dobrze. Z rzeczy pozytywnych z tego frontu wojny z Panem Bogiem to kontrofensywa Donalda Trumpa, kontrofensywa ideologiczna. Otóż, proszę Państwa, od pierwszego października w stanie Wisconsin Planned Parenthood nie będzie umawiać nowych wizyt na zabiegi aborcyjne, bo tak zdecydował niezawisły sąd w stanie Wisconsin, który stwierdził, że przepisy podatkowe wprowadzone przez Donalda Trumpa są zgodne z prawem i należy ich przestrzegać. A cóż takiego wprowadził Donald Trump? Otóż, otóż wprowadził, wprowadził yy, zarządzenie, że pieniądze w ramach programu rządowego Medicaid nie mogą trafiać do placówek, które oferują zabijanie dzieci nienarodzonych na życzenie, a właśnie sześćdziesiąt procent pacjentów Planned Parenthood w stanie Wisconsin jest ubezpieczonych właśnie w ramach Medicaid. Piękny gest, wspaniała rzecz, którą Donald Trump zrobił. Środowiska pro-life w Wisconsin mówią o wielkim zwycięstwie normalności. <clears throat> Także, także bardzo dobrze. Natomiast, natomiast nie oznacza to w ogóle końca aborcji w stanie Wisconsin, dlatego że zabiegi aborcyjne będą się nadal odbywać w tych klinikach, których pacjenci nie są w tym samym stopniu związani z programem Medicaid. Szokujące dzisiaj rzeczy mówiłem Państwu w programie Wojna z Panem Bogiem. Mam nadzieję, że będzie ich coraz mniej. Do zobaczenia.
Trzecia część kultowej książki dostępna na capital book kropka p l.